Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani. Robimy sobie czytania miesięczne na październik 2025. Dzisiaj będzie czytanie dla rybek, także witajcie rybeńki. Oczywiście jest to czytanie ogólne, z nie każdym to będzie rezonowało, więc po prostu miejcie to na uwadze i bierzcie tylko to, co jest Wam potrzebne. Jeśli będzie Wam się podobało, bardzo proszę o łapkę w górę i komentarze. <clears throat> Kochani, jest pewien problem z jakością obrazu. Nie wiem, gdzie leży przyczyna. Przypuszczam, że w momencie przesyłania filmu na YouTube'a, nie wiem, czy YouTube coś zmienił, czy oni coś tam aktualizują, nie mam pojęcia. Ja, jak nagrywam filmik, jest czyściutki, a w momencie przesyłania na YouTube'a gdzieś tam ten obraz zanika, on sobie miga, głos jest w porządku, ale z obrazem może być jakiś problem, także proszę Was, żebyście mieli to na uwadze, ale ja naprawdę nie wiem, gdzie jest przyczyna. Dobra, kochani, patrzymy sobie, co dla Was w tym październiku. Jestem cała od sierści, także wybaczcie, ale jak się ma zwierzęta, to cóż zrobić. Dobra, październik 2025, ryby. Co dla rybek? Jakie energie? No proszę. Kochani, dla części z Was mam wrażenie, że jesteście w takim dość trudnym czasie. Albo to macie ze sobą, albo w tym czasie trudnym jesteście. Coś się, kochani, wydarzyło u Was w życiu, takiego bardzo dla Was niekomfortowego. Takiego, gdzie to, co sobie wypracowaliście, to, co sobie budowaliście, to, co było dla Was opoką, gdzieś się posypało, kochani. Coś takiego się wydarzyło, że wszystko runęło. Czy to kwestie finansowe, czy to życie prywatne, coś tutaj, kochani, przyczyniło się do tego, że życie Wam się troszeczkę posypało. Ale Wy, mimo tego, że to życie się posypało, że pewna sytuacja w Waszym życiu spowodowała to, że nie czujecie się komfortowo, mimo tego macie w sobie ten ogień, macie w sobie tą chęć do działania, macie w sobie tą odwagę do tego, żeby ruszyć do przodu. Mimo trudności, które przechodziliście lub przychodzicie, nie poddajecie się. I tak ma, kochani, być. Nie poddajecie się, jesteście gotowi do tego, żeby zacząć od nowa. Bardzo mnie to, kochani, cieszy.
Cieszy mnie to, że się nie poddajecie w tej kwestii. Macie konflikt wewnętrzny sami ze sobą, kłócicie się sami ze sobą, bo nie wiecie za bardzo, co zrobić w danej sytuacji. Ale to nie zmienia faktu takiego, że w październiku, moi drodzy, będzie jakiś obrót w bardzo pozytywną stronę w waszym życiu. Jest karta koła fortuny, to jest obrót na waszym kole życia, to jest domykanie pewnego cyklu, to jest otwieranie nowych drzwi w waszym życiu, przekraczanie tego progu, nowe możliwości, jakieś, kochani, wyjazdy nawet, przeprowadzki nawet, moi drodzy. Tak jakbyście zamykali ten etap życia, gdzie było bardzo trudno, gdzie było bardzo ciężko. Nie chcecie do tego wracać, nie chcecie już w tym być. Chcecie żyć. Bardzo mnie to, kochani, cieszy, naprawdę. Nie poddajecie się i to jest bardzo ważne. Macie poczucie straty, macie poczucie braku. Część z Was ma poczucie straty, poczucie braku, poczucie zubożenia. Mogło tutaj chodzić o utratę kwestii finansowych. Może źle ulokowane pieniądze. Może za doradzeniem czyimś, kochani, ulokowaliście pieniążki tam, gdzie nie powinny być ulokowane. Tak też mogło być. No i się posypało, tak? I się, kochani, posypało. Ale październik obfituje w piękną, pozytywną energię. Trudny czas od Was odchodzi. Następuje tak jakby taki obrót o 180 stopni w Waszym życiu. Jakaś pozytywna zmiana. Domykanie pewnego cyklu, czyli załatwianie starych spraw, podomykanie tych spraw, bo nie chcecie, żeby one się za Wami wlekły. Nie chcecie, żeby one za Wami szły dalej, bo one też Was zatrzymują w Waszym rozwoju. Uniemożliwiają Wam pójście dalej, bo się ciągną. No. Także, kochani, to, co stare odchodzi, Wy to zamykacie, robicie z tym porządek. Dobrze, my sobie teraz, kochani, domówimy te karty. Moje koty broją, także no oczywiście coś spadło znowu. Dobrze. Patrzymy. Patrzymy, kochani, co tutaj się posypało. Z czym to mogło być związane.
Mimo tego, moi drodzy, że coś się posypało w waszym życiu, że coś legło w gruzach, tak jak wam powiedziałam na początku, wy ufacie sobie, wy ufacie ludziom, wy nie poddaliście się w tym, nie poddaliście się tym energiom. Macie nadzieję. Macie nadzieję, macie wiarę w to, że teraz będzie tylko lepiej, bo będzie, kochani. Będzie. Sytuacja, która spowodowała to, że wy macie ten trudny czas, ona, kochani, mija. Ona będzie stopniowo wycofywała się z waszego życia. Dlatego, że wy się nie poddaliście, że wy macie tą nadzieję i nadal ufacie sobie. Bo nie ma, kochani, nic piękniejszego jak to, że my sami sobie ufamy. Że wierzymy w siebie. Obieracie inną drogę w waszym życiu. Drogę, która jest dla was obca, która jest dla was nieznana, ale wiecie, że musicie to zrobić. Część z was nawet będzie się, kochani, przeprowadzać. Mogło być też tak, kochani, że posypało się życie prywatne wasze i wy obieracie swoją drogę, po prostu wyprowadzacie się, zabieracie dzieci, zabieracie wszystko i się wyprowadzacie. Dzieci nie za bardzo będą chciały pójść, nie za bardzo będą chciały wyprowadzić się z domu rodzinnego, ale wy czujecie, że tak trzeba. Czegokolwiek to, kochani, dotyczy. To może być ewentualność, że taka sytuacja może być też, tak? Ale wy, kochani, obieracie nową waszą drogę. Jest wam bardzo trudno, jest wam bardzo ciężko, ale wiecie, że musicie to zrobić. Ufacie sobie, macie nadzieję. I to jest piękne. Będziecie przechodzić, kochani, do działania. Będziecie przechodzić do działania na poczet tego, żeby zacząć nowe życie. Będziecie odchodzić od czegokolwiek, z czymkolwiek to jest, kochani, związane. Będziecie obierać własną drogę. Własną drogę, kochani, będziecie obierać się życiową. To jest bardzo... To, co się wydarzyło w waszym życiu i mam wrażenie, że to jest bardzo, bardzo trudne dla was.
I to spowodowało, że wy stawiacie kropkę nad i. Tak jakbyście powiedzieli dość. Stawiacie kropkę nad i, idziecie w swoją stronę. Zupełnie swoją stronę. Zostawiacie to wszystko za sobą. Stawiacie na siebie. Tutaj widzę wyprowadzki, tutaj widzę rozejście, kochani, odejście od męża, od partnera. Tutaj mogą być nawet, tutaj nawet mogą być, kochani, sprawy rozwodowe też. Ale wy, kochani, to wszystko się ułoży na waszą korzyść. To wszystko się, kochani, ułoży na waszą korzyść, bo wy ufacie sobie. Macie nadzieję i wiarę na lepsze jutro. I bardzo dobrze, bo tak będzie. Macie w sobie ten ogień, tą chęć działania, tą odwagę, tą determinację, że się nie poddajecie. Dobrze. Patrzymy, kochani. Konflikt wewnętrzny. Jesteście bardzo czymś zmęczeni, kochani. Macie jakiś konflikt wewnętrzny, bijecie się z własnymi myślami odnośnie pewnej sytuacji w waszym życiu. To powoduje, że jesteście potwornie zmęczeni lub ta sytuacja, z którą macie duży problem, powoduje w was cholerne zmęczenie. Zmęczenie na zasadzie nie mam siły wstać. Jestem zmęczony psychicznie i fizycznie. Jest bardzo duża potrzeba odpoczynku. Lub może być też tak, że z tego wszystkiego przeziębienie was po prostu położyło do łóżka. Z nadmiaru stresu, z nadmiaru emocji, z tego wszystkiego jesteście po prostu, rozłożyło was przeziębienie. Jest potrzeba izolacji, kochani. Żebyście znaleźli odpowiedź na wasze pytanie, jest potrzeba odizolowania się od świata zewnętrznego, chociaż na chwilę. Zamknięcie się w swoim świecie, pogadanie samemu ze sobą, w ciszy, w spokoju, w miejscu takim, w którym wy możecie się skupić na samym sobie. W czasie, kiedy teraz jest bardzo szybki, jest taki pęd życia, jest taka gonitwa cały czas, bardzo dużo obowiązków, bardzo dużo czegoś, ktoś zawsze coś od was chce, trudno jest wygenerować taki czas, ale myślę, że z 10 minut dziennie każdy znajdzie dla siebie. I tutaj karta pokazuje, znajdź czas dla siebie. Pozwól sobie na to, a znajdziesz odpowiedzi, których szukasz. Poukładaj siebie, bo gdzieś się pogubiłeś.
A wpadnie nowy pomysł. Wpadnie, kochani, nowy pomysł, który będziecie chcieli wdrożyć w życie i to będzie nagroda, kochani. I to będzie dla Was nagroda od życia, od losu, od wszechświata. Ale jest potrzeba odizolowania się od świata zewnętrznego na jakiś czas. Po to, żebyście mogli ułożyć siebie na nowo, po to, żebyście mogli odnaleźć siebie na nowo i znaleźć odpowiedzi na pytania, których szukacie. I znajdziecie te odpowiedzi. I wpadnie do głowy coś, na co długo czekaliście. Co będzie strzałem w dziesiątkę, co będzie odniesieniem sukcesu przez Was, co będzie nagrodą, prezentem od życia. Czego Wam oczywiście życzę, moi drodzy. Z czym związane jest to zubożenie, to poczucie braku, poczucie straty? Z rozwiązaniem jakiejś sytuacji. Z rozwiązaniem, kochani, jakiejś sytuacji. Myślicie o rozpoczęciu czegoś nowego. Myślicie o zostawieniu za sobą tego, co było. O nowej drodze, o nowym życiu, o nowym początku. Niektórzy będą się z tego śmiali, kochani, że chcecie zacząć coś nowego. Niektórzy będą mówić, że to jest naiwne, że to jest dziecinne, że jesteście niedoświadczeni, nie dacie sobie rady. Nie pozwólcie na to, żeby ktoś wam wmówił coś takiego, bo dacie sobie radę. Macie ochotę, czujecie wewnętrznie, że potrzebujecie zmiany, potrzebujecie wprowadzić powiew świeżego powietrza do waszego życia, to tak róbcie. Nie patrzcie na to, co ktoś mówi. Odnajdziecie spokój wewnętrzny. Odnajdziecie harmonię i balans. Odnajdziecie siebie w momencie, kiedy zaczniecie coś nowego. Kiedy przeanalizujecie sobie to, co było i dojdziecie do wniosku, że nie mogę tak dalej. Jest potrzeba zmiany, kochani. Zmiany czegoś w waszym życiu. I ta zmiana następuje, kochani, w październiku. Bardzo mocno się tutaj rysują karty, bardzo mocno się tutaj energie skupiają na tym, że obrót na bardzo pozytywna zmiana na waszym kole życia. Obrót na waszym kole życia w pozytywną stronę. Domykanie starych spraw, zamykanie tego, co już dawno wymagało zamknięcia. Na poczet czegoś nowego. Siła i odwaga.
Siła, odwaga, determinacja, przeanalizowanie, przemyślenie sobie pewnych rzeczy. Odcięcie ze swojego życia ciężkości. Odcięcie ze swojego życia ludzi, którzy powodują, że czuję się niekomfortowo. Taka selekcja. Brzmi to okropnie, ale niestety czasami tak trzeba. Czasami, kochani, tak trzeba. Życzę Wam, kochani, pięknego października i do usłyszenia.